To najgorsze, co w życiu widziałem. Trzy osoby w środku. Nikt nie jest przytomny, nikt nie oddycha. Spoczywaj w pokoju. siedemnaście lat to wiek, w którym dla większości życie dopiero się zaczyna. Planują studia, pierwsze podróże, własne mieszkanie. Wydaje się, że wszystko co najlepsze wciąż przed nimi. Wystarczy jeden poranek, jedna decyzja, której nie da się cofnąć. Chwila, która przekreśla i zmienia wszystko. W tej historii nie ma dobrego zakończenia. Ktoś traci życie. Ktoś przekreśla swoje. Ale wciąż pozostaje pytanie, dlaczego i co właściwie się wydarzyło. trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Ohio stało się coś, co do dziś trudno jest wytłumaczyć. Trzy rozbite rodziny, morza łez, słowa, które palą jak żywy ogień. Czy ktokolwiek mógł być tak bezwzględny, żeby to wszystko zaplanować? Przekonajmy się. Kojarzycie te sceny w amerykańskich filmach dla nastolatków, kiedy przez szkolny korytarz dumnie kroczy piękna, popularna dziewczyna, która trzyma za rękę najprzystojniejszego chłopaka w szkole? Dla Mackenzie Shirilla to nie był film, a jej codzienność. Mackenzie urodziła się w Ohio w dwa tysiące czwartym roku. Dorastała z siostrą w uroczym, pełnym miłości i troski domu, otoczona opieką zakochanych w niej rodziców. Niczego jej nigdy nie brakowało. Miała wszystko, czego potrzebowała i czego chciała, a nawet więcej. Rodzice widzieli w niej słodką, mądrą i dobrą dziewczynkę, nawet wtedy, kiedy była już nastolatką. Była idealna. Równie idealnie wyglądało jej życie w mediach społecznościowych. Dziewczyna była aktywna na wszystkich popularnych platformach. Nagrywała filmy, wstawiała zdjęcia. Ona z przyjaciółmi, ona w swoim pięknym pokoju, ona i jej chłopak, Dominik, zapatrzeni w siebie bez reszty. Mackenzie i trzy lata starszy Dominik Russo spotykali się już od jakiegoś czasu. Byli w sobie zakochani, wszyscy wróżyli im wspólną przyszłość. Oboje wciąż rozmawiali o tym, że nie mogą się doczekać zakończenia szkoły. Chcieli rozpocząć wspólne życie. Mieli tyle planów, tyle marzeń. To było życie jak w bajce, do czasu, kiedy zdarzył się wypadek, który na zawsze zmienił wszystko. Mackenzie i Dominik spędzili noc na imprezie u przyjaciół. Dużo tańczyli, śmiali się, świetnie się bawili. To była idealna noc, taka jakich mieli przecież wiele. Nie wiedzieli jednak, że to ich ostatnie wspólne chwile. trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku około piątej trzydzieści Mackenzie wsiadła do swojej Toyoty Camry. Chciała jechać do domu. Na fotelu pasażera siedział Dominik. Na tylnej kanapie Davion Flanagan, jego najlepszy przyjaciel, który poprosił Mackenzie o podwózkę do domu. Dziewczyna odpaliła silnik i ruszyła przed siebie.
Kilkanaście minut później samochód z ogromną siłą uderzył w wysoki, ceglany budynek. Huk uderzenia, trzask gniecionej blachy, brzęk tłuczonego szkła. I cisza. Cisza tak wyraźna, że aż bolesna. Przez ponad czterdzieści minut nikt nie wezwał pomocy, nikt tamtędy nie przejeżdżał. Dopiero przypadkowy kierowca dostrzegł, że coś się stało. Zadzwonił na policję i straż pożarną. Kiedy służby przybyły na miejsce, byli już pewni, że się spóźnili. Nie mogli spodziewać się tego, co zobaczyli na miejscu. Samochód jest w dwóch częściach. Trzy osoby w środku. Nikt nie jest przytomny, nikt nie oddycha. Samochód wyglądał tak, jakby coś rozsadziło go od środka. Właściwie ledwo przypominał samochód. Przeżycie takiego wypadku było właściwie niemożliwe. A jednak Mackenzie oddychała. Ledwo, z ogromnym trudem, ale oddychała. Była zakleszczona w samochodzie tak mocno, że wyciągnięcie jej zajęło naprawdę długo. Dziewczyna została przetransportowana helikopterem do najbliższego szpitala, gdzie przeszła wielogodzinną operację ratującą życie. Dominik i Davion zginęli na miejscu. Kiedy Mackenzie dochodziła do siebie w szpitalu, w głowie wszystkich zaczęły pojawiać się pytania. Do wypadku doszło w Strongville, Ohio, na obrzeżach w dzielnicy przemysłowej. Żadne z nich nie miało powodu, żeby się tam znaleźć. Żadne z nich nie miało tam czego szukać. W takim razie, co tam robili? Dlaczego tam pojechali? I jak to możliwe, że samochód uderzył w budynek z taką siłą? Co tam się stało? Mackenzie wyszła ze szpitala i musiała żyć ze świadomością, że miłość jej życia i drugi młody chłopak nie przeżyli. Nie mieli tyle szczęścia, co ona. Dlaczego wjechali w ten budynek? Nie miała pojęcia. Dziewczyna nie pamiętała nic z chwili wypadku. Nie mogła sobie przypomnieć, dlaczego tamtędy jechali, dlaczego uderzyli w ścianę, dlaczego jechali tak szybko. To nie było łatwe. Mackenzie niemal codziennie publikowała ich wspólne zdjęcia na stronie poświęconej pamięci Dominika. Wrzucała zdjęcie za zdjęciem, podpis za podpisem. Boże, jesteś ostatnią osobą, która na to zasługiwała. Miałeś przed sobą takie idealne życie. Żałuję, że nie mówiłam ci tego częściej. Proszę, czekaj na mnie. Nadal wydaje mi się, że za chwilę tu przyjedziesz. Tęsknię za twoim śmiechem, twoim idealnym uśmiechem. Wydawało się, że naprawdę cierpi. Jak pogodzić się z czymś takim? Jak wrócić do normalności? Czy to w ogóle możliwe? Okazało się, że dla Mackenzie nie było to tak trudne, jak wszyscy przypuszczali. Dziewczyna szybko zaczęła znowu publikować posty w mediach społecznościowych i pojawiać się na imprezach. Na jej profilach pojawiały się radosne filmy i relacje z kolejnych spotkań ze znajomymi.
Czy to był jej sposób na poradzenie sobie z traumą? Ludzie szybko zaczęli zauważać, że to nie jest zachowanie, którego można spodziewać się po kimś, kto dopiero co spowodował wypadek, w którym zginęły dwie osoby. Wydawało się, że Mackenzie nie ma rozpaczy, że nie rozpamiętuje tego, co się stało. To wywołało wiele negatywnych komentarzy. Matka Mackenzie tłumaczyła, że te wyjścia to jedyne chwile, w których jej córka znowu może przez chwilę pobyć sobą. Resztę czasu spędza sama, płacząc w swoim pokoju. Kiedy Mackenzie dochodziła do siebie i wracała do życia, policja prowadziła śledztwo w sprawie wypadku, który spowodowała. Zbyt wiele rzeczy nie układało się w całość. Zbyt wiele szczegółów zupełnie do siebie nie pasowało. Cała ta sprawa była po prostu podejrzana. Co wzbudziło ich podejrzenia? W chwili, kiedy znaleźli Mackenzie w samochodzie, jej noga w pluszowym kapciu Prady wciąż mocno przyciskała pedał gazu. Wydawałoby się, że powinna być raczej na hamulcu, prawda? Samochód uderzył w ścianę, pędząc sto mil na godzinę, czyli około sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. To duża prędkość rozwinięta na krótkim odcinku drogi. Według danych uzyskanych z samochodu, kierowca przez cały czas wciskał pedał gazu. Ani razu nie wciśnięto hamulca. Kamery monitoringu pokazały, że wcześniejszy etap drogi Mackenzie pokonała, przestrzegając zasad ruchu drogowego. Na drodze przed budynkiem zaczęła niebezpiecznie przyspieszać. Mackenzie przejeżdżała tę trasę kilkakrotnie kilka dni wcześniej. Okazało się również, że w czasie wypadku w organizmie dziewczyny wykryto wysokie stężenie T H C. Wszystko to spowodowało, że śledczy mieli zdecydowanie więcej pytań niż odpowiedzi, a amnezja Mackenzie wcale im nie pomagała. Jakie były ich podejrzenia? Kto był sprawcą tego wypadku? Czy któryś z chłopaków pociągnął nagle za kierownicę? Czy stało się coś innego? I dlaczego? Kiedy śledczy zaczęli przesłuchiwać rodzinę i znajomych Mackenzie i Dominika, szybko okazało się, że piękne, idealne życie, które Mackenzie próbowała pokazywać w internecie, nie miało wiele wspólnego z rzeczywistością. Według zeznań świadków para często się kłóciła, co chwilę rozstawali się i do siebie wracali. Ich związek był burzliwy i daleki od ideału. Mackenzie też przestała być w oczach policjantów tylko niewinną ofiarą. Ci, którzy ją znali, mówili, że dziewczyna była arogancka, zapatrzona w siebie, egoistyczna i agresywna. Chociaż ciężko było w to uwierzyć, na telefonie Dominika szybko znaleźli na to dowód. Po jednej z wielkich kłótni Dominik postanowił, że to koniec ich związku. Nie chciał dłużej tkwić w toksycznej relacji. Chciał odciąć się od Mackenzie. Jednak ona nie zamierzała mu na to pozwolić. Regularnie zasypywała go wiadomościami, a nawet nachodziła w domu.
Podczas niektórych z tych wizyt Dominik decydował się nagrywać wszystko telefonem. Porysuję ci samochód, jeśli mnie nie wpuścisz. Porysujesz mi samochód, jeśli... Jeśli mnie nie wpuścisz, tak. Wiesz dokładnie, o co mi chodzi.
You know exactly what I mean. It doesn't, you don't even know exactly what I mean.
Dokładnie o co chodzi.
You're gonna come open this door right now, or there's gonna be a serious problem.
Otworzysz te drzwi, albo będziemy mieli zajebiście poważny problem. Matka Dominika opowiedziała też o sytuacji, w której jej syn naprawdę obawiał się o swoje bezpieczeństwo. siedemnastego lipca, zaledwie dwa tygodnie przed wypadkiem, para jechała razem samochodem. Zaczęli się kłócić, a zdenerwowana Mackenzie groziła, że za chwilę rozbije samochód. Dominik zadzwonił do swojej matki, żeby przyjechała go odebrać. Nie zamierzał jechać dalej z Mackenzie. Przyjaciel, który po niego przyjechał, zeznał, że słyszał wyraźne groźby dziewczyny. Widział też, jak uderzała Dominika obiema rękami. Dominik bez słowa wsiadł do jego auta i odjechali. Bańka idealnego życia zaczynała wyraźnie pękać. Policjanci zrozumieli, że Dominik naprawdę bał się Mackenzie. Chłopak naprawdę wierzył, że mogłaby zrobić coś takiego. A przecież znał ją najlepiej ze wszystkich. Czy trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Mackenzie Shirilla po prostu wykonała swój plan i spełniła swoją groźbę? Mackenzie została aresztowana czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ponad trzy miesiące po tragicznym wypadku, w którym zginął dwudziestoletni Dominik Russo i dziewiętnastoletni Davion Flanagan. Jesteś oskarżona o podwójne morderstwo ze szczególnym okrucieństwem. Na nagraniach z zatrzymania widać, że dziewczyna jest zdezorientowana i przerażona, tak jakby nie miała pojęcia, co się dzieje i dlaczego została aresztowana. Kiedy wsiada do policyjnego radiowozu, opiera się o kanapę i wyraźnie widać, że po policzkach spływają jej łzy. Jednak nie stawia oporu, nie zadaje pytań, robi dokładnie to, co każą jej policjanci. Mackenzie zostaje postawionych w sumie dwanaście zarzutów. Cztery zarzuty dotyczące morderstwa, cztery zarzuty napaści z zamiarem pozbawienia życia, dwa zarzuty niebezpiecznej jazdy ze skutkiem śmiertelnym, dwa zarzuty prowadzenia pojazdów pod wpływem narkotyków. Proces Mackenzie Shirilla rusza w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jej obrońcy twierdzą, że dziewczyna nie pamięta wypadku, nie pamięta też, dlaczego do niego doszło. Używają też kilku innych argumentów. Mackenzie cierpiała na P O T S, zaburzenie regulacji ciśnienia i rytmu serca, które może powodować omdlenia. Twierdzili, że dziewczyna mogła stracić przytomność w czasie prowadzenia pojazdu. Mackenzie była w stanie skrajnego kryzysu emocjonalnego. Jej relacja z Dominikiem przypominała wzorzec toksycznej zależności, a ciągłe rozstania i powroty oraz uzależnienie emocjonalne doprowadziły ją do sytuacji, w której przeszła załamanie nerwowe i nie wiedziała, co robi.
Za działanie Mackenzie odpowiadały mechanizmy psychologiczne, których nie mogła być świadoma: trauma relacyjna, dysocjacja oraz nadmierna impulsywność. Prokuratura nie miała jednak wątpliwości, że działanie Mackenzie było zamierzone i celowe. Nie było mowy o wypadku. Dziewczyna z pełną świadomością i premedytacją rozpędziła samochód do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę i uderzyła w ścianę budynku. Zrobiła to, żeby zabić Dominika Russo, a Davion Flanagan był po prostu przypadkową ofiarą, która nie miała dla niej żadnego znaczenia.
I am the mother of the victim, Davion Flanagan. My son, Davion, he was precious. He was an amazing soul with a heart of gold.
W czasie trwania czterodniowego procesu Mackenzie każdego dnia musiała patrzeć na zrozpaczone rodziny dwóch chłopaków, którym odebrała życie. Musiała słuchać rozrywających serce zeznań i oglądać ich łzy. Czy przez to zaczęła rozumieć, co tak naprawdę zrobiła? Do czego się posunęła? W czasie procesu Mackenzie nie zdecydowała się zeznawać, ani razu nie zabrała głosu. Dopiero przed ogłoszeniem wyroku, zanosząc się łzami, odczytała pełen żalu i skruchy list. Do rodzin Doma i Daviona. Jest mi tak bardzo przykro. Mam nadzieję, że pewnego dnia zrozumiecie, że nigdy bym do tego nie dopuściła, ani nie zrobiła tego specjalnie. Chciałabym pamiętać, co się wydarzyło. Jestem zrozpaczona. Kochałam Doma i Daviona. Byliśmy przyjaciółmi, a Dom był moją bratnią duszą. Chciałabym zabrać wasz ból.
And I'm so sorry. And to my family, thank you for the support and all the love you guys give. Thank you for fighting with me. I love you all so much. All right, I'm done. Thank you, Your Honor.
To jednak nie wystarczyło. Sędzia prowadząca sprawę nie uwierzyła w skruchę dziewczyny. Materiały dowodowe jasno wskazywały, że nie doszło do żadnego wypadku. Dowody były zbyt wyraźne, żeby zostawić miejsce na jakiekolwiek wątpliwości. Wideo jasno pokazuje zamierzone działanie oskarżonej. Tego dnia wybrała drogę śmierci i destrukcji. To nie była nieostrożna jazda. To było morderstwo. Mackenzie Shirilla została skazana na dożywotnie pozbawienie wolności, z możliwością ubiegania się o zwolnienie po odbyciu piętnastu lat kary. Ostrzegałem, że to nie jest historia z happy endem. To historia o tym, jak miłość potrafi stać się obsesją. Jak w jednej chwili może zakończyć trzy życia. Dwa dosłownie, jedno symbolicznie. Bo chociaż Mackenzie nie straciła życia w wypadku, to straciła je, kiedy postanowiła, że jeżeli ona nie będzie z Dominikiem, to nie będzie już niczego. Jej wybór był nieodwracalny.
Nic nie zwróci już życia Dominika i Daviona. Nic nie sprawi, że ich rodziny przestaną cierpieć. Mackenzie będzie miała mnóstwo czasu na refleksję za murami więzienia. Być może kiedyś zrozumie nawet, co zrobiła. To nie był wypadek, to była decyzja. I to właśnie sprawia, że ta historia jest tak trudna do zrozumienia.